Cześć!
Cześć! W dzisiejszym filmie skupimy się na kamerze Wi-Fi firmy Dahua. Pokażemy Wam, jak wygląda wstępna aktywacja w programie ConfigTool oraz przejdziemy później dalej do aplikacji mobilnej i tam pokażemy, jakie są jej możliwości.
Pokażemy Wam też oczywiście podgląd samej kamery, tak abyście widzieli, jak wygląda z niej obraz.
Zaczynamy. Mamy już pobrany program ConfigTool, w którym zrobimy pierwszą aktywację kamery. Zawsze po wyjęciu kamery z opakowania aktywacja jest przewodowa.
Oczywiście musimy zacząć od tego, żeby podłączyć naszą kamerę do zasilania. I tak jak kolega mówił, skrętkę między routerem a samą kamerką, tak żeby udało nam się ją wyszukać. Teraz chwilę poczekajmy, aż sam program wykryje naszą kamerę w programie. Oczywiście samo wykrycie naszej kamery może potrwać kilka sekund. Musimy po prostu uzbroić się w cierpliwość, że sama kamera zostanie wykryta w programie. Jak widać, mamy tu już naszą kamerę, zaznaczamy ją i inicjujemy. Tutaj musimy potwierdzić, który właśnie model chcemy zainicjować. Potwierdzamy przyciskiem i wpisujemy hasło. Hasło oczywiście jakieś trudniejsze, którego tak łatwo nie uda się nam odgadnąć. Potwierdzamy oraz mail do resetu hasła. Klikamy przycisk Next. OK. Jak widać, nasze urządzenie zostało już zaktywowane.
Po takiej aktywacji kamery kablowo możemy przejść do aktywacji kamery w systemie Wi-Fi.
Do naszej kamery możemy sobie sami nadać adres IP lub możemy tutaj sobie go zedytować, to znaczy DHCP. Wtedy dla urządzenia zostanie automatycznie nadany adres IP w naszej sieci. Oznaczyliśmy DHCP, możemy sobie odświeżyć. Jak widać, adres IP został już zmieniony. Wejdziemy teraz sobie do przeglądarki. Jeśli jesteśmy już w przeglądarce, wpisujemy adres IP naszej kamery, także przejdziemy sobie do okienka logowania, wpisujemy login admin i hasło, które nadaliśmy wcześniej przy aktywacji kamery. Logujemy się, tutaj zaraz powinien wyświetlić nam się obraz naszej kamery na żywo. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Podgląd oczywiście jest. Przechodzimy teraz w ustawienie Wi-Fi. Tutaj musimy sobie wejść w naszą sieć i wpisać hasło z tą Wi-Fi, którą chcemy się połączyć. Wpisujemy hasło.
I klikamy Connect. Jak widać, nasze urządzenie łączy się z naszą siecią. Musimy chwilę poczekać, tak żeby wszystko zostało poprawnie połączone. Nasze urządzenie zostało już połączone. Możemy tutaj sobie wejść też w różne ustawienia. Możemy sobie skonfigurować naszą kamerę pod nasze własne wymagania, czyli wszystkie ustawienia, wideodetekcja ruchu, gdzie ma się zapisywać. Oczywiście mamy tutaj slot na kartę SD 256 GB, czyli oczywiście nagrania mogą się zapisywać nie tylko poprzez rejestrator i dysk, mogą również się zapisywać się lokalnie na karcie SD, którą możemy włożyć do naszej kamery.
Z takich jeszcze bardziej istotnych parametrów tej kamery, w tym przypadku mówimy o Dahule, jest to to, że producent podaje, że kamera, jeżeli chodzi o Wi-Fi, działa do 50 metrów w terenie otwartym. Więc tutaj przed montażem musicie dokładnie sprawdzić, czy te Wi-Fi Wam będzie działało.
Jeśli chodzi o samo podłączenie Wi-Fi, mamy już tutaj to wszystko skonfigurowane. Możemy przejść do aplikacji, tak samo kamerę możemy odłączyć od routera. Wtedy ona będzie działała po samym Wi-Fi, już nie potrzeba tego połączenia kablowego. Możemy ją sobie zamontować na ścianie, tam gdzie ma być już po prostu zamontowana.
Wystarczy, że jest podłączona do zasilania.
Mamy już naszą aplikację. Aplikacja nazywa się DMSS. Po prawej stronie klikamy sobie plusik i możemy albo zeskanować kod QR, możemy wyszukać sobie to, jeśli jesteśmy w tej samej sieci, lub na przykład dodać po adresie IP. Nasza kamera jest bezprzewodowa, wpisujemy jej adres IP. Sam adres IP oczywiście możemy sobie znaleźć w przeglądarce lub w ConfigToolu, w naszym programie, w którym konfigurowaliśmy naszą kamerę. Kamera i hasło, które używaliśmy do konfiguracji. Klikamy Save. Możemy sobie zapisać i jak widać, nasza aplikacja jest połączona, możemy sobie z niej korzystać. Wszystko działa poprawnie, mimo że właśnie jest połączenie Wi-Fi, sam router jest tutaj w innym pomieszczeniu, jest to kilka metrów, jednak mimo są to dwie ściany, zasięg wciąż jest poprawny, sam zasięg, sama jakość oczywiście też jest poprawna, wszystko zależy od tego, jaki internet mamy w domu i jaki jest jego zasięg. W samej aplikacji oczywiście możemy sobie zrobić zdjęcie, czy nagrać urywek filmu z naszej kamery, wszystko zapisze się w rolce naszego aparatu na telefonie. Sama aplikacja jest dość prosta, oczywiście wszystkie konfigurowane ustawienia możemy sobie tutaj pozmieniać, możemy sobie ustawić detekcję ruchu, wszystkie powiadomienia, tak żebyśmy dostawiali powiadomienia push przy detekcji ruchu. Wszystko sobie ustawiacie tak jak chcecie.
Jak sami widzicie, początkowa konfiguracja, czyli ta kablowa, jest bardzo prosta. Wystarczy do tego tylko program ConfigTool. Jeżeli wszystko zrobicie tak jak w naszym filmie, możecie bez problemu przejść na Wi-Fi.
Oczywiście samą kamerkę możemy zamontować sobie również na dworze. Jest to kamera z klasą szczelności IP67.
Jest w obudowie metalowej, jak najbardziej nic się z nią nie stanie na dworze. Nie musicie się niczym przejmować, można ją oczywiście śmiało sobie zamontować na dworze.
Do tej kamery, tak samo i do kamery kopułkowej występują też puszki montażowe. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, o jakich modelach dzisiaj dokładnie rozmawiamy, linki do nich znajdziecie pod filmem.
Mam nadzieję, że ułatwiliśmy Wam konfigurację tej kamery. Jest ona dość prosta. Jest to kilka kliknięć, zainstalowanie prostego programu na komputerze, jak i aplikacji na telefonie. Jeśli jednak macie jakieś pytania w kwestii konfiguracji tej kamery lub samej jej działania, oczywiście piszcie lub dzwońcie do nas, chętnie Wam pomożemy. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Cześć!